Siema, z tej strony Wika14, no i dzisiaj was zapraszam do subskrybowania, lajkowania tego filmu, żeby było ich więcej. <clears throat> Musicie mnie po prostu zmotywować, żebym nagrała następny odcinek, też informacyjny, no bo takie odcinki będą informacyjne, jak widzicie chyba po nazwie odcinka i opisie raczej. No to jeszcze może dzisiaj o 16 taki odcinek może wyjść informacyjny, że Minecraft kiedy, co i jak, więc ja was będę zapraszać do subskrybowania, zobaczenia opisu, wejścia na Facebooka, zalajkowania go, no i narka, pa pa!